W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Królowo Polski, dzisiaj zawierzamy Tobie nasze rodziny, nas samych, naszych przyjaciół, wszystkie nasze troski, kłopoty, problemy, kryzysy. I na wzór króla Jana Kazimierza, który zawierzył Tobie cały naród w katedrze lwowskiej, pragniemy odnowić te przyrzeczenia i nasze postanowienia. Ratuj, pocieszaj, chroń, prowadź drogą pewną do swego Syna, abyśmy nie ulegali pokusom, abyśmy nie ulegali zwodzicielskim głosom, ale zawsze wiernie chcieli wypełniać nie tylko słowem, ale przykładem i czynem Ewangelię Twojego Syna. Maryjo, Ty bądź tarczą, Ty bądź pośredniczką łask, Ty bądź orędowniczką. Ty nieustannie każdego dnia módl się za nami, abyśmy byli jednoznaczni, abyśmy byli jednomyślni w naszym działaniu, w naszych słowach, aby Ewangelia Twego Syna mogła być naszym udziałem. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Zapraszam Was do dołączenia do Strefy Słowa.